Bal jest w tej chwili jakby przeznaczony i, i temat to jest zbiórka pieniędzy dla uchodźców wojennych z Ukrainy. My jako organizacja, jako firma Arche, jako Fundacja Leny Grochowskiej jesteśmy gotowi, jakby przygotowani jesteśmy logistycznie, żeby przyjąć pięć tysięcy Ukraińców. Firma przeznaczyła pięć milionów na tą pomoc. Możliwe, że nam państwo czy samorządy zwrócą, ale w ogóle o tym nie myślimy teraz. To nie, nie ma czasu na, na jakby procedury. Jest olbrzymi odzew od ludzi, oferują no, mieszkania, na przykład tysiąc materacy dosłownie producent zaoferował przekazać, także to wszystko szybko przybywa, żywność. U nas powstał tu w Łochowie sztab taki główny i przy każdym naszym obiekcie też jest sztab jakby lokalny. Współpracujemy z samorządami, z władzami. Wszyscy jesteśmy jakby razem i tu jestem dumny z Polaków, że nas jednak łączy dużo więcej niż, niż dzieli, wydawałoby się. I z Ukraińcami też nas dużo więcej łączy. Także razem łączmy się.
Będziemy wspólnie również prowadzili działania. Chyba pierwsze i takie najważniejsze to jest przyjęcie uchodźców do hoteli Arche w całej Polsce. Już około półtora tysiąca obywateli Ukrainy zamieszkuje w tej chwili, mieszka, przebywa w hotelach Arche, natomiast planujemy przyjęcie jeszcze kilku tysięcy. Dzisiaj rozpoczęliśmy zbiórkę materacy, zbiórkę łóżek, żeby móc najbardziej wykorzystać miejsca, również części wspólne, sale konferencyjne i tego typu przestrzenie. Natomiast my jako fundacja będziemy wspierali logistycznie hotele, będziemy organizowali zbiórkę rzeczy, również zbiórki pieniężne i po prostu będziemy już wspólnie koordynowali i przewozili, dostarczali rzeczy, które są po prostu w określonym miejscu najbardziej potrzebne w danej chwili.